Co to kurwa jest?
No. Miałeś mnie... Ty kurde. Witam ludzie na moim kanale. Dzisiaj pogramy w CS-a razem z tym, nie wiem, kto to jest. Przywitaj się.
Siema!
Ała, moje uszy.
Siema.
No elo.
Zabolało, wiem. O to chodziło.
I dzisiaj pogramy w tego, nie wiem, co to... A, to jest Counter Strike. A myślałem, że gram w Counter Strike 1.6.
Nie! W CSGO.
Klub Go Go.
Skrzydłowego.
U, Cobblestone.
Go, go, go.
No dobra ludzie, no to zaczynamy pierwszą grę i teraz my zdechniemy.
Wypierdalaj. Bombą. Da.
Fuck you. Hej! Ty kurde.
Chcesz. Chcesz. Chcesz.
Weź, weź, proszę cię.
Ja cię.
Ja eko, eko.
Jo, nie da.
<laughs> Nie! Uważaj plecy!
Global, Silver, dwa pedały.
XD. Oj.
Ja chcę to przegrać. O ja pierdzielu.
Kurwa, no. Ze skauta mnie strzelał!
No ja pier... Dziecko z Negevem.
Mamy Ruska w teamie.
A, bombę masz. Bombę cię ja! Widzisz. Uratowałem cię.
Oh my god!
Wow!
Przez mój ping.
Wow! Pierwszy kill.
<laughs>
Jakbyś zabił.
To bym dostał bana.
Tak? To mój tato. Dobra, no jebiemy mu. No co? A wuper. A wuper. No to za krzywy AWP. No co za je... AWP!
Kurde. Wiedziałem, że... No, <laughs> jestem noobem! Bo ciągle grałem w tego 1.6 CS.
Widać. 1.6 napierdala, nie. Zajebie. No debilu!
Sorry, misklik.
Pojeb. Ja ci dam, kurwa. Kurwa! Prawa. Ale napierdala.
On ma loła. No kurwa. Nice! Nice normalnie.
Muszę naprawić ten internet.
No. Kopnij go.
<laughs> Tak, kurwa, chciałbyś. Dobra, teraz gramy w Quake 2. <laughs> Kurde, Kajon jest.
No kurwa! Nie, full auto! Co zrobił?
Hardcore Gamer Moments. Uważaj, drzwi!
Ja no to kurwa! No, nice! Nice, dziecko. No nie, kurwa, no to się odpierdala! Ale cel?
W dupę.
No kurwa, nareszcie, no! No tak się gra! W GTA, w GTA. W GTA. Oni idą, kurwa, gdzie pieniądze zaraz!
Jezus Maria.
Dobra.
Idzie na BS-a.
Cheater! Chuj wie! Cheater. Wallhack. Wallhack. Wallhack speed.
Napisz do niego wallhack i tyle. <laughs>
<laughs> Jeszcze jeden.
To czekaj. No czekaj, panie.
Tak, właśnie.
Dobra, widzimy się w następnym odcinku.